Prezentacjami kandydatek do tytułu Miss Susza.
Mają być dwa, tak? Do waszego użytku mikrofony. Gdzie jest drugi? Na którym będziesz śpiewał? Na którym mikrofonie będziesz śpiewał? Ale gdzie on jest?
I w tym momencie rozpoczynamy pierwszą turę wyborów Miss Susza dziewięćdziesiąt trzy. Z numerem pierwszym Wioletta Gawriołek, z numerem drugim Magdalena Lędzion, z numerem trzecim Ewa Dębska, z numerem czwartym Katarzyna Jaśkowiak, z numerem piątym Joanna Matyjasek, z numerem szóstym Bogumiła Domagalska, z numerem siódmym Agnieszka Gawriołek, z numerem ósmym Anna Matyjasek, z numerem dziewiątym Edyta Panek i z numerem dziesiątym Ewa Kilm. I rozpoczynamy prezentację parami. Z numerem pierwszym Wioletta Gawriołek, z numerem drugim Magdalena Lędzion. Z numerem trzecim Ewa Dębska, z numerem czwartym Katarzyna Jaśkowiak. Z numerem piątym Joanna Matyjasek, z numerem szóstym Bogumiła Domagalska. Z numerem siódmym Agnieszka Gawriołek, z numerem ósmym Anna Matyjasek.
Kolejna para z numerem dziewiątym Edyta Panek i z numerem dziesiątym Ewa Kij.
Has a thousand eyes. You say that you're at home when you phone me, and how much you really care.
Kandydatka numer jeden Violetta Gabriołek.
Though you keep telling me that you're sorry, I'll know if someone is there. 'Cause the night has a thousand eyes and a thousand eyes can't help but see if you are true to me.
Z numerem drugim Magdalena Lęcion.
So remember when you tell those little white lies that the night has a thousand eyes.
Z numerem trzecim Ewa Dębska.
So remember when you tell those little white lies that the night.
Magdalena Lęcion. Z numerem trzecim Ewa Dębska. Z numerem czwartym Katarzyna Jaśkowiak. Z numerem piątym Joanna Matyjasek. Z numerem szóstym Bogumiła Domagalska. I z numerem siódmym Agnieszka Gabriołek. Kochani, brawa, gorące brawa! Dziewczyny są w takich strojach, że... Na Miss Susza dziewięćdziesiąt trzy.
Konkursu Miss Susza dziewięćdziesiąt trzy komisja sędziowska postanowiła przyznać tytuł pierwszej wicemiss Susza oraz nagrodę pieniężną w wysokości milion pięćset tysięcy złotych kandydatce numer osiem Annie Matyjasek.
Maleńkie sprostowanie, chodzi oczywiście o drugą, drugą wicemiss i milion pięćset dla drugiej wicemiss.
Tak, można i to tak traktować. Tytuł wicemiss, a więc według tej poprawki pierwszej wicemiss Susza oraz nagrodę pieniężną w wysokości dwa i pół miliona złotych otrzymuje kandydatka numer dwa Magdalena Lędzion. I proszę Państwa, najważniejsza sprawa, tytuł Miss Susza dziewięćdziesiąt trzy otrzymuje kandydatka numer trzy, pani Ewa Dębska.
Bardzo prosimy kandydatkę numer trzy na środeczek, na środeczek. I teraz bardzo prosimy byłą, ubiegłoroczną i sprzed dwóch lat Miss Susza, panią Ewę Juchniewicz, o udekorowanie naszej zwyciężczyni.
Proszę Państwa, a my poprosimy o wręczenie pierwszej nagrody w kwocie trzech i pół miliona złotych. Tą nagrodę wręczy burmistrz gminy i miasta w Suszu, pan magister Zbigniew Skolimowski. Bardzo prosimy, duże brawa.
Proszę Państwa, jeszcze ta, którą wybraliście sami. Miss Publiczności dziewięćdziesiąt trzy. Komisja przeliczyła pieniążki i najwięcej pieniążków zebrała kandydatka z numerem siedem. Milion dziewięćset siedemdziesiąt siedem i sześćset pięćdziesiąt złotych. I tak jak było w regulaminie, Miss Publiczności otrzymuje wszystkie pieniądze, z wszystkich słoiczków sumowane są.
I to jest właśnie ten słoiczek. I teraz poprosimy Piotra, Piotra Cwela, który wręczy najpiękniejszej wybranej przez publiczność. I fanfarami dla Miss Susza, pierwszej wicemiss, drugiej wicemiss i Miss publiczności.